Witajcie w powtórce na TVP-ku w losowaniu z dziewiątkami, mapka, przełęcz i wynik, jakiego od dawna nie widziałem tym pojazdem, tym bardziej, że w sumie dawno nie widziałem takiej bitwy na magazynku z takimi uszkodzeniami, no w sumie może nie licząc ostatnio Batchata, ale to troszkę na awkach było, więc powiedzmy, że to się nie liczy. Mapa dla tego pojazdu nie najgorsza, można robić niezłe pułapki, można się gdzieś przykitrać i później wycofać w bezpieczne miejsce. Na razie niestety w naszym kierunku jadą pojazdy raczej może niezbyt wybitne, co jeśli to w przypadku, gdy pojawi się tu na przykład Lewandowski, obiekcik 277, może być lekko mówiąc problematyczne. Dostajemy spota, więc trzeba uważać przede wszystkim na przykład na obiekta 268 z pozycji, jaką jest tak jakby krzaczek na G5, bo tam można dostać przestrzał, jeśli wychylimy za daleko i bohater wychylił za daleko. Dostał spota od Kranwagna, który teraz wychyla i być może za momencik zrobimy mu małą niespodziankę. Goldzik załadowany, 310 penki się przyda, ale czy aby na pewno? No, starcia magazynka z magazynkiem są z reguły dosyć ciekawe, ale myślę, że tym TVP-kiem nie chce się narazić na niepotrzebne uszkodzenia, tym bardziej, że po drugiej stronie mamy maszynkę, która też jako tako na wieżę może parę strzałów przetrwać, ale nie ma tego pancerza tak wybitnego jak na przykład taki Kranwagn. No i mamy rykoszecik, tym bardziej, że kąt był lekko mówiąc niesprzyjający, ale parę blindów w T30 też nie zaszkodzi, bo ona jak nam rąbnie za 750, to zdecydowanie zaboli. Ostatnimi czasy dużo tych darmowych czołgów jeździ i szczerze mówiąc, jak ja widzę coś takiego u siebie w teamie, to nie jest źle, bo z Pattonem było znacznie gorzej, ale tych Pattonów też jeździ pomimo upływu roku całkiem sporo. Atakujemy do przodu, wykorzystujemy to, że być może kranik ładuje, ale za to spotkaliśmy obiekta 277 i możemy nawet skończyć przy odrobinie szczęścia kranika odesłany gość do garażu. Swoją drogą fajnie, że nam drugą peskę tak ładnie polosowało. Ogólnie spoko, że nam tu prawie wszystkie peski poza jedną losowało, bo inaczej byłaby tragedia. Giesor jest też na dobicie od boku, zaleciłbym bardziej APCR-ki, no ale z kumuli, no jeśli troszkę lepiej będziemy celować, to lepiej to dla nas wyjdzie, bo jednak ten strzał w ziemię, przyznacie, w zupełności niepotrzebny, a strzelanie z auto-aima, no według mnie nie jest zalecane, nawet na tak bliskim dystansie. Na dalekim to już w ogóle zapomnijcie, no chyba że celujecie Uj, obiekcik się podpalił, chyba że celujecie dosłownie w coś, co nie ma pancerza i jest wielkie i w zasadzie można to łatwiutko przebić. Tak jak my teraz robimy T30, w sumie przynajmniej bohater coś tutaj przycelował i można pomyśleć o wyjechaniu na obiekta 277. Fajnie, że to nie jest powtórka ukampiona, że bohater prowadzi tutaj tak jakby to natarcie, tylko jest jeden zasadniczy minus, mamy już połowę punktu wytrzymałości i za chwilkę możemy dostać jeszcze penkę od tego obiekta 277. No i co wtedy? I będziemy na strzał dla sporej liczby rywali. Delikatnie się uchowamy, tak żeby nas nie widział. Bijemy, wydaje mi się, że nawet po górnej płycie, ale na szczęście dzięki tej ogromnej tutaj liczbie zarośli on nas nie wyspotował i w pewnym stopniu jesteśmy dla przeciwników zaskoczeniem. Baczat nie ma spota, STRV i Patton, jeszcze Mausien, ale czy spodziewałbym się tutaj gdzieś Mausien właśnie wyspotowany także po drugiej stronie, także no myślę, że w miarę tutaj możemy czuć się nieco bezpieczniej, tylko właśnie gdzie jest Baczat, gdzie jest ten STRV, bo nie możemy zaatakować nie wiedząc gdzie jest Baczat, bo o ile od STRV jesteśmy w stanie przeżyć jedną pestkę taką zabłąkaną to nazwijmy, o tyle Baczat ma nas na magazynek i nie chcielibyśmy go po prostu spotkać, bo to się dla nas źle skończy, tak jak dlatego Szarfutura źle skończyło się wyjechanie, pod nas mamy już 6, ponad 6700 uszkodzeń, co w tak krótkiej bitwie, znaczy krótkiej, w tak krótkim czasie może się wydawać imponujące. Znajduje się Batchat i to jest właśnie to, o czym mówiłem, żeby nie ryzykować, nie jechać na pałę do przodu, bo to się dla nas może źle skończyć. STRV prawdopodobnie jest gdzieś obok nich, bo w sumie nie chce mi się wierzyć, żeby on pojechał gdzieś do sektora E9, E8, bo co on by miał tam robić? Mausien, co prawda, za PCR-ów, ale nie jest przez nas przybijany, goldziki się skończyły, więc trzeba będzie teraz wziąć się za robotę i celować raz, a porządnie w sumie, nie raz, bo... ale wiecie o co chodzi. Przed nami obiekcik, przed nami Szarfutur, no i to co robi drużyna przeciwna, jedzie dosłownie środkiem. Trzeba by się na to po pierwsze przygotować, a po drugie zrotować w to miejsce, w którym jest arta i przede wszystkim przeładować, żeby mieć komplet pocisków.
Przeciwnik raczej się nas nie będzie spodziewał w tamtym miejscu, ale to nie zmienia faktu, że mogą być w którymś momencie tutaj wcelowani, ale są krzaczki, które nam zdecydowanie pomogą. Tam na dole zostaje się już tylko 60 TP Lewandowskiego, który może być do nas bokiem, może być zaraz do nas nawet tyłem. To wszystko zależy od tego, jak ten gracz stwierdzi, że będzie atakował, ale mamy tutaj fajne miejsce, żeby posłać parę pocisków w rywali po drugiej stronie. Dostajemy spota, czy nie dostajemy? Na szczęście ten Szarfutur nas nie wyspotował, bo moglibyśmy mieć tych HP troszeczkę mniej. I co ja widzę teraz w tej sytuacji, co można zrobić? Pojechać na plecy Lewandowskiego i liczyć, że nie będzie miał za dużego wsparcia. Skończymy go, tylko że no właśnie, czy my tam dojedziemy, bo ten jest starcie dwóch tytanów, przyznajcie. Jeden Lewandowski i drugi Lewandowski, no to jest jednak... Obstawiam, że ta lodówka została zdjęta, bo była <laughs> za wysoka do tej pozycji. No ale przyznajcie, że dwa Lewandowskie, no to już i w miarę wyrównany pojedynek, no nie? Szkoda, że dostaję czołg nerfa, bo no niezbyt to lubię. I Batchata dobijamy. Udało się go ściągnąć. Tylko pytanie, kto mu zdjął tyle HP? Czy to my zrobiliśmy wcześniejszym blindem, czy nie? 7500 na liczniku, czyli w sumie nie dużo więcej niż to, co było jakieś 3 minuty temu, no ale też rywale nie byli tacy widoczni. I co teraz musimy zrobić? Przede wszystkim nie wpaść w pułapkę STRV, który może nam zrobić naprawdę duży problem. Jest Mausien, on nas przybija, jesteśmy na strzał. Kiedy my straciliśmy jeszcze jedną pestkę? W sumie nie pamiętam. Jesteśmy na strzał dla każdego pojazdu i możemy łatwo się ulać, więc powinniśmy przede wszystkim uważać. Pytanie, gdzie jest ten STRV, bo nie chcemy pod niego wojechać, wieży też nie mamy jakiejś tam kozackiej, żeby ryzykować. I teraz mamy bardzo, bardzo dużo farta, bo ten Patton mógł nas zdjąć po prostu od tak, a STRV pojawia się po drugiej stronie mapy. Pytanie tylko, czy zdążymy coś z tym zrobić, czy może Szarfutur nas trochę powstrzyma. I powiem wam szczerze, że nie zdziwiłbym się, bo w wielu przypadkach gracze po prostu w tego Szarfutura wjechali. Daj mi trochę HP, daj mi trochę HP, chcę zrobić trochę uszkodzeń, żeby zrobić te 10 tysięcy, ale najwyraźniej to nie będzie potrzebne, bo tego STRV nawet kończymy, robiąc medal Radleya Waltersa. Powtórka naprawdę świetna, moim zdaniem Mistrzostwo Świata przynajmniej nie ukampiona większość bitw. Okej, z tym mam nadzieję, że się zgodzicie. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.